Cześć, jestem zamykającym stawkę, a to jest parkrun Katowice. <laughs> Park. O, piesek akurat. A ja tu chcę zacząć nagrywać. Tu masz. Tu masz, zobacz. Masz tu, tu masz. Zobacz, szukaj, masz, tu masz. Dobry pies. <laughs> Park Tadzika Kościuszko w Katowicach. A my tak na szago tutaj idziemy, bo stanęliśmy w dziwnym miejscu. A co tutaj robimy? No to jak już sam tytuł wskazuje, jesteśmy na parkrun Katowice. Jesteśmy dzień przed maratonem Silesia. W związku z tym na rozgrzewkę, na przebieżkę zapraszamy Was właśnie do Parku Kościuszko, Tad-, Tad-, Tadeusza Kościuszko. Na parkrun. Ja jestem Andrzej, ty jesteś na kanale Biegnie. Lecimy z tym, let's go!
Andrzeju, jak ci na imię?
Pogoda jesienna, zimno, dzięcioły tu w jakichś budkach zajadają sobie. Pewnie ktoś im tu zostawił jakieś jedzonko. Tu pomnik Tadzika, jeśli dobrze pamiętam, bo z tamtej strony zobaczymy. No i zimno, deszczowo i brzydko. I co tu poradzić, no. Jak się chce biegać, to czasami trzeba zmarznąć. Zobaczymy, ile będzie ludzi i lecimy, nie? pięć kilometrów, tak bardzo powoli dzisiaj, bardzo powoli. Ale najpierw idę zobaczyć tam. Takie piękne okoliczności przyrodo-infrastruktury. Jakiś mostek. Oby tylko przez ten mostek biec nie trzeba było. Tu jakieś kłódki miłosne i fontanna z kobito rozebraną. No nie spodziewałem się, że taka pogoda, pogoda mnie w październiku spotka. Nie spodziewałem się. Dotarliśmy na miejsce zbiórki. Tak, pomnik Tadzika. Idziemy zobaczyć. Tu music, impreza, deszcz. No ale co poradzić. Przetrę wam oczko, żebyście tutaj zobaczyli, że Tadeuszowi Kościuszce, obywatel, obywatele miasta i powiatu Katowice tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć. Okularów nie mam, to musiałem dwa razy spojrzeć.
Dzień dobry.
Drugi kilometr dla pierwszego okrążenia, tu jest kamień, tu jest kamień i wbiegamy tutaj, tak jak jest strzałka na, na drodze, widać plamę, ten. I drugie rądko pokonujemy odwrotnie do wskazówek zegara, czyli biegniemy, biegniemy tak i przebiegamy tu i ten.
Może
I wszystko, i będą wyznaczone tutaj pachołki, że, że nie, nie sposób przebiec po prostu tu na wprost, tylko ten.
Przy takim deszczu to ciężko będzie nagrywać, ale schowałem się na chwilę w krzaki, pod drzewo, żeby mi nie było tak mocno zimno. I właśnie to jest to, nie? Że jak będzie padało, to będą takie kropki na ekranie, będzie mało widać. Trasa po parku licząca dwie pętle. Tam już jeden z koordynatorów opowiadał, jak to wygląda, ale ja uciekłem, bo tam muzyka gra i jak będzie grała muzyka, to i tak będę musiał to wyciszyć. Więc no co zrobimy? Jak zwykle polecimy za wszystkimi. Ktoś na pewno będzie prowadził, na pewno są jakieś strzałki, jest start, meta, wszystko to, co potrzebne. W związku z tym chyba się nie zgubimy. Już słychać, że są goście z zagranicy, już słychać, że są ludzie z innych lokalizacji, no bo to tak bywa właśnie na parkrunach, które są w miejscowościach, gdzie odbywa się nazajutrz jakiś maraton, czy tam jakaś inna impreza biegowa. Tak to ma również miejsce dzisiaj. Grażyna już się gdzieś tam po parku rozgrzewa, bo Grażyna dzisiaj robi treningowo również, ponieważ ma swój najważniejszy start tego roku. Ale zobaczcie, zobaczcie, jak tam jest pięknie. Jak tu jest pięknie. Idziemy zobaczyć, co jest napisane na, na betonie. Teraz mogę wam opowiedzieć taką krótką historię, że jak, jak przyjeżdżałem na Katowice, no to tylko na koncerty, do Mega Klubu. Jak ktoś ogląda, kto mieszka w Katowicach, to pewnie Mega Klub zna. W Mega Klubie bywałem kilkanaście razy na koncertach, a teraz jestem na bieganku. Tutaj, o właśnie tutaj. Leci Grażyna i teraz można powiedzieć Parkrun Grudziądz reprezent. I lecimy za minut osiem. Cześć. Cześć, jak ci na imię?
Różyczka. Cześć. Cześć. Masz żółtą kurtkę, czyli cię nie dotykać. Dobrze. Dobrze. No chodź, przywitaj się, chodź. Powąchaj, chodź. No chodź, powąchaj, nie bój się. Nie chcę. Nie chcę współpracować. Musiałem odejść kawałek na bok, bo muzyka gra, nie? A jak muzyka gra, to jak wiecie, to niestety później trzeba wyciszać. Rozgrzewka. Czy ty będziesz grzecznie... Czy ty będziesz grzecznie zamykał stawkę?
Trudno powiedzieć, bo pierwszy raz idzie, a nie biegnie.
A, szkoda, że nie mogę iść z tobą. No, szkoda.
Okej, dobrze, zapraszam wszystkich jeszcze raz na schody. Fotografów bardzo proszę o zrobienie pamiątkowego zdjęcia. Ja się nazywam Grzegorz i dzisiaj dla Was poprowadzę nasze spotkanie. Bardzo proszę o chwilę skupienia, żebyśmy to sprawnie przeszli. Dzisiaj mamy trzysta siedemdziesiąte piąte spotkanie w ramach parkrun Katowice. Dzisiaj też bijemy rekord, o tym za chwilę, ale może zacznijmy od tego, kto jest dzisiaj z nami po raz pierwszy. Jesteś, są takie osoby, które pierwszy raz w ogóle. Brawo, super, zapraszamy częściej. A pierwszy raz w ogóle na parkrunie, bo wiem, że jest dużo przyjezdnych, ale w ogóle na parkrunie. Super, mamy też takich debiutantów, gratulacje, super, że się zdecydowaliście. Jest dzisiaj z nami dużo chyba gości z okazji jutrzejszego maratonu w Katowicach. Wiem, że są z nami Siedlce, ale nie Siedlce, bo Frombork. Skąd jeszcze jesteście? Łódź, Kielce, Gdańsk, Wrocław. Jezu, nie zapamiętam, ja to potem muszę spisać wszystko. Nie Żory bynajmniej, tylko Żary. Gdzie są Żary, przepraszam? Koło Żagania. Żary koło Żagania. Jeszcze kogoś nie wymieniłem? Grudziądz, super. Dużo was z tego Grudziądza. Dwie osoby, dobra. E, o, cześć. E, słuchajcie, super, że do nas dołączyliście. Skoro jutro biegniecie, no to już teraz wam życzę też powodzenia e, tym, którzy jutro biegną. E, nasze spotkanie oczywiście odbywa się tylko i wyłącznie dzięki wolontariuszom, e, którzy je organizują. Teraz bym poprosił naszych wolontariuszy, dzisiaj ich jest więcej, bo są też wyznaczone.
Wyznaczacze tempa. Prawie równo sto lat temu wystartował pierwszy w Polsce maraton. Kto wie, ilu uczestników było na tym maratonie?
Dziewięciu chyba.
Siedmiu, brawo! Siedmiu, siedmiu uczestników, skończyło trzech. Także dzisiaj wolontariuszy tutaj jest więcej niż na pierwszym maratonie, który w Polsce wystartował. A czy ilu nas będzie na mecie, no to zobaczymy, ale to się nie uda, jeśli nie wystartujemy. Także teraz już zapraszam Was serdecznie na start. E, proszę o przygotowanie pomiaru czasu e, i powodzenia. Uważajcie na siebie, pamiętajcie, że jest ślisko. Dobrze, to odliczamy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
No i co, robimy przegląd parku. Zobaczymy, jak tu jest pięknie. Po katowickich parkach to ja tylko po nocy łaziłem z flaszką piwa kiedyś, przed wspomnianymi koncertami. Ale to były fajne czasy. Przełom lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Teraz na starość to ino bieganie. Jak się chce, to można. Dobra, lecę, bo biegać miałem. A co to, to tu tutaj takiego jest?
Wieża spadochronowa w Katowicach. trzydziestopięciometrowa stalowa wieża spadochronowa w Katowicach w parku imienia Tadeusza Kościuszki. Do lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku była wykorzystywana do początkowego szkolenia lotniczego i szkolenia skoczków spadochronowych. Jest to również owiany legendą punkt obrony Katowic, skąd według rozpowszechnionego przekazu w pierwszych dniach drugiej wojny światowej harcerze Związku Harcerstwa Polskiego mieli stawiać opór wkraczającym do miasta oddziałom Wehrmachtu. Skala oporu i przebieg wydarzeń budzi kontrowersje.
A tożsamość obrońców wieży spadochronowej nie została ustalona. Obecnie obiekt jest pomnikiem poświęconym wszystkim obrońcom Katowic, poległym i zamordowanym przez Niemców w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Jest to także jedyna zachowana wieża spadochronowa w Polsce. Obiekt ten stał się pomnikiem śmierci śląskich harcerzy.
Pierwszy kilometrek, pięć dwadzieścia pięć, trochę stałem. Fajnie, bo trasa oznaczona. To nie w każdym parku i nie w każdym parkranie, nie na każdym parkrunie takie fajne znaczki są. Tutaj są, więc super. Też są takie zakręty jak w Łodzi, ale w Łodzi nie było tabliczek żadnych, nie było informacji, gdzie skręcić. W ogóle fajny park do trenowania w moim odczuciu, bo jest to super. A tu skwer katowickich seniorów i pani fotograf. I pan cały czas przede mną biegnie na boso. No i teraz się już chyba będziemy pomału zbliżać do miejsca, gdzie e, będziemy robić pętelkę. Chyba, ale tam dopiero jeszcze. Tam jakieś budowle. Patrzcie, jakie fajne fioletowe drzewa, liście fioletowe. O, zaraz ktoś powie, że to nie ten kolor, co powiedziałem. To proszę napisać, jaki to kolor. Drugi kilometr, pięć dziesięć, luźniutko. Siema Grażyna. Kaj ty leziesz? Strzałeczki, tak jak mówiłem, więc dopóki nie ma śniegu, to zgubić się nie da.
Jak się patrzy po oznaczeniach.
No fajnie, bo...
Bo niektórzy nie patrzą.
Ale w niektórych lokalizacjach nie ma.
Tak?
No.
A tu to, tu to robili z tego chyba z budżetu obywatelskiego, tego co kojarzę.
Ja byłem w Łodzi. Pół roku temu byłem... Pół, pół, pół roku temu byłem w Łodzi. To była zapętlona trasa, bardziej, o wiele, dziesięć razy bardziej skomplikowana niż tutaj. I ani jednej strzałki.
Aha, o kurde.
Więc jak się ktoś z nowej lokalizacji by puścił na zwycięstwo, żeby sobie pocisnąć, to miałby problem, nie?
No, no to ma problem.
O, i już jesteśmy przy pomniku Kościuszki.
I co, pętla jeszcze jedna?
No. Tak. Robimy pętelkę i chyba o, tam i lecimy. Tylko to jajo tutaj jest w odwrotną stronę. Tutaj to ta pętelka, nie? I druga pętelka i mamy zrobiony parkrun. Ach, trzeba uważać, bo gdzieniegdzie takie są miejsca, gdzie można byłoby się poślizgnąć na błotku. Wiewiórki. A wiewiórki idą w, no, idą w zimę spać, czy nie idą? O, to jest pytanie. Tu mały kibol. No to co, no to widzimy się, widzimy się za jakiś czas, nie? No bo tylko oblecimy tutaj pętelkę, bo tu jest pięknie. W oddali pomnik. No i lecimy. Tu też jest pięknie.
Grudziądz, tak, Grudziądz jest z nami.
Grudziądz rządzi. Parkrun Grudziądz. Reprezent. Tu kaczki są. W tym takim czymś. Parkrun Katowice to jest moja bodaj trzynasta chyba lokalizacja, ale to tutaj wam oczywiście napiszę. A jest to mój około siedemdziesiąty chyba siódmy parkrun. Dzisiaj dwie siódemki szczęśliwe. Chyba że się w liczeniu pomyliłem, no to też wam napiszę tutaj. Troszkę się cieplej ubra-, ubrałem, nie chciałem się za bardzo rozbierać, a się okazało, że się zrobiło ciepło, jak przestało padać. Dzień dobry. Tu jakieś takie karmniki dla zwierzątek chyba, albo coś, nie wiem. Jakieś takie dziwne coś. Park piękny, koordynatorzy super zaprawieni w bojach, rozgrzewka, głośniczek, wszystko było słychać. W związku z tym lokalizacja może polecieć w czołówkę wszystkich tych, których, na których byłem. No ale na końcu jeszcze coś tam o tym powiemy, żebyście może się zachęcili na przyjazd w okolicach. Niezbyt dużo miejsc parkingowych, ale udało nam się miejsce znaleźć w fajnym takim osie-, na takim fajnym małym osiedlu domków jednorodzinnych, więc jeżeli przyjedziecie autem, to też jest gdzie zaparkować. Jeśli chodzi o logistykę, jakby ktoś przyjechał pociągiem, no to Katowice są w ogóle aglomeracja śląska jest mocno skomunikowana, więc jeżeli przyjedziecie pociągiem, to na pewno sobie poradzicie. Tym bardziej, że zaraz koło dworca głównego jeżdżą tramwaje, jeżdżą autobusy, wszystko idzie sobie poradzić. No a przy okazji też możecie gdzieś tam sobie pójść pod spodek albo do Parku Śląskiego pojechać.
Jak kto co lubi. My dzisiaj jesteśmy tylko na parkrunie, no bo jako że jest tutaj, mamy tu rodzinę na Śląsku, to też nie będziemy łazić po raz kolejny po Katowicach, chyba że coś przypadkiem. I jedziemy po prostu na obiad i już odpoczywać przed maratonem Silesia. No i zabieram was na końcówkę, na ostatnie siedemset metrów biegu do mety. Jeszcze raz będziecie mogli sobie zobaczyć ten skwer tam z pięknymi kwiatami przy pomniku Tadzika. Jak tu jest pięknie.
Zamknięte oczy i biegniemy!
A mi się nigdzie dzisiaj nie śpieszy. No może trochę na śniadanie drugie. Jak to na parkrunie nie o miejsca tutaj chodzi. czterdzieste drugie miejsce, czas dwadzieścia sześć zero trzy chyba. Ale to zresztą też możemy ze statystyk pokazać. Teraz pobiegłem szybko do samochodu, no bo oczywiście zapomniałem, żeby się zeskanować kodu. No bo jak każdy wie, że jak na parkrunie biegniesz, to musisz być zarejestrowany. Zarejestrować się możesz bezpłatnie, biegać możesz bezpłatnie, zbierać lokalizację możesz bezpłatnie i no na pociąg musisz wydać albo na paliwo, nie? Także idę się zeskanować i będziemy za chwilę ten odcinek kończyć.
Przetrę wam, przetrę wam oczko. Musicie coś zobaczyć. Tu jest dużo piesków. Proszę bardzo. Co jest w bufecie?
Jak ci na imię?
Mateusz. <laughs> Nie?
Fifi? A tobie jak na imię?
O.
Jak?
<laughs>
A, Mafik! A tak naprawdę to same fafiki. Chodź, Fafik. Buźki, oj no dobra, buźki, no.
Ej, bo pokażę to naszym psom.
Dobrze, pokaż, zobacz.
Pokażę.
Jak...
Ale
Tutaj Tadeusz, tutaj Andrzej, a wy byliście ze mną na parkrunie w Katowicach. Także polecam lokalizację i do zobaczenia następnym razem. Do widzenia, pozdro, cześć. Aha, i nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału, a jak macie ochotę, to możecie postawić mi kawę. Link macie w opisie. Łapka w górę też się przyda. A jak będziecie jechali na parkrun Katowice, to możecie sobie wbić ulica Piękna i dojedziecie właśnie tutaj. Bo tu jest pięknie. Jak tu jest pięknie. Grażynko, czy tu jest pięknie?
Jest pięknie.
Nawet kawulca dostaliśmy. Smacznej kawusi. Jeśli macie ochotę, to możecie postawić mi kawę, ale w sumie to nikt, nikt nie musi, nie? Ale można.